Witajcie, wagi! Jak stanowi jakość znaku, jesteście w doskonałym środku pod względem popularności na kanale. Mimo to wasz rozkład musi pójść w czerwcu wcześniej, aby zrekompensować. Upewnijcie się, że znacie kosmogram, oglądacie uzupełniające materiały, zachowujecie dystans, no i uwzględniacie odczyt odwrotny, który na szczęście występuje rzadko. Ponieważ w waszym życiu obecnie ogromnie ważna jest praca, odpowiedzi na wszelkie pytania z tym powiązane zachęcam, by znaleźć w kosmogramie. Chociaż ja oferuję te usługi i wam zawsze pomagam i mógłbym to non-stop reklamować, to pamiętajcie, że zachęcam do samodzielnego rozwoju i eksploracji. Zanim cokolwiek zamówicie, oszczędźcie czas i pieniądze i spróbujcie sami. W innym wypadku, tak samo jeśli ktoś chce karty, no to standardowo zapraszam, drzwi otwarte, namiary są na ekranie. Co jednak jest dla mnie osobiście najważniejsze w tym wstępie, to zachęta, abyście odwiedziły drugi kanał z muzyką, a link umieściłem w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Publikuję tam dosłownie wszystko, bo od jakiegoś czasu realizuję się w tej dziedzinie i chociaż ta muzyka nie zawsze z gatunku każdemu z Was przypasuje, to co bardziej uduchowieni medytujący właśnie do tego też muzykę sobie znajdą. Będę wdzięczny za pomoc w rozwoju, subskrypcje, lajki i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Przejdźmy do Waszych kart. W podstawie talii trójka denarów. Karta pracujących, szkolących się, doskonalących samą jakość pracy czy produktu. Karta artystów, również ludzi z wielkim zapałem i ognistym sercem. Z uporem będziecie w tym miesiącu kontynuować swój zawód. Będziecie robić wszystko, aby z niego maksimum wycisnąć. Ile się da. Niczym sok z cytryny, tyle kasy, tyle ambicji, tyle wszystkiego, co by tylko wam skapnęło. Pytanie, czy to się opłaca?
Jeżeli na chwilę obecną nie jesteście pewne, albo do tej pory się nie opłacało, to w czerwcu za punkt honoru postawicie sobie, aby wszystko zrobić, co możliwe i finalnie pod koniec miesiąca, najdalej w połowie lipca, zadecydujecie, czy w ogóle ma to jakiś sens. Widzę także dużą samodzielność, działanie troszkę intuicyjne, bez sugerowania się coachami, jakimiś być może innymi doradcami. No, taka samowolna eksploracja. Dużo motywacji, niepoddawanie się i próbowanie wszystkiego, co tylko spróbować się da. Wiele wag będzie narzekało na trudne relacje z ludźmi w pracy i widzę, że to też będzie brane pod uwagę. Ale karta ta nie tylko o samej robocie i zarobkach mówi. To także fundament życia. Nad tym będziecie pracować. Część osób się rozstała niedawno. Może rozwód, może po prostu koniec ważnego związku, jakieś przeprowadzki, przerzuty, różnego rodzaju tego typu sprawy, które dają nam nowe środowisko, nową planszę, nową scenę, na której odgrywamy rolę w życiu. To są tematy na czerwiec. Bardzo dobrze. Widzę też powrót do jakiejś rutyny zdrowotnej, ale o tym wam powiem przy segmencie poświęconym właśnie zdrowiu. A najpierw zaczniemy od miłości. Czwórka monet. Karta dla singli. Niechętne do miłości, skupione jak karta stanowi na forsie. Nadal możecie coś przeżywać. Nie pokażecie tego nikomu, ale coś was gdzieś tam w środku dotyka. Ważny związek, ważny romans, coś, co się rozpadło i widzę, bardzo trudno jest nie tylko to wznowić, ale również znaleźć sobie kogoś innego. Ten bohater karty, mam wrażenie, mówi: nie będę się teraz w nic nowego angażował, ważne jest moje bezpieczeństwo, moja samowystarczalność, również moje pieniądze, regularne dochody. No i też może nie warto, bo jak gdzieś tam znowu znajdę sobie partnera, a potem to się zepsuje, to będę bardzo cierpieć.
Lęk rządzi niektórymi wagami, ale z drugiej strony karta ta książkowo doradza, by rzeczywiście z ostrożnością postępować. Słowem wynika z tego, radzicie sobie dobrze i dokładnie to czynicie, co tarot chce. A dodam jeszcze, skoro praca jest tak istotna w waszym życiu, nic dziwnego, że na związki jest mniej czasu. Będziecie także mieć plan, aby najpierw popracować, zarobić, ustabilizować się, a potem zwiększyć swoją atrakcyjność, na przykład poprzez tuning wizerunku lub cokolwiek, co wy rozumiecie jak atrakcyjność, i kiedy to się wreszcie tak ułoży, jak chcecie, to wyjdziecie do świata i zaczniecie polować. Moim zdaniem, tak jak na karty patrzę, ta strategia w czerwcu jest dobra. Związki. Kapłan. Kapłan, piąte arkanum, niezwykle istotne, karta małżeństwa. Wiele ważnych i szczerych rozmów z partnerem. Opieranie się na tradycji, często świętej więzi, małżeństwie tak formalnym, jak i bardziej, no, z ramienia swojej religii. Polepszenie, przyjaźń. Chyba też chęć, żeby więcej czasu spędzać razem i się docierać, wiedząc, że związki nie są zawsze kolorowe. Kapłan to w tarocie doskonałe spoiwo. Powinniście sobie z partnerami jako tak radzić, ale gdyby wystąpiła taka sposobność, by zadecydować o powiększeniu rodziny, albo może zająć się dziećmi, decydować kto, co, kiedy, dlaczego, to tutaj widzę małe zgrzyty, ale nie konflikty, tylko ktoś może nie być na to gotowy. Jeżeli nie chcecie rodziny, albo ten temat nie jest teraz wygodny, to kapłan zaleca, aby pielęgnować swoje relacje i one będą się miały bardzo dobrze. Widzę, że na tej energii skorzystają barany, raki, czasem wodnik. Tego typu ludzi możecie w czerwcu mieć przy sobie. Najważniejszy segment teraz. Praca. Siedem monet. Pracujecie pilnie, macie rutynę, macie zapał i czekacie na plony. Czy plony przychodzą? Niewielkie, może żadne. Wy jednak widzicie perspektywę.
Coś wam tam pewnie podpowie, że nie wszystko złoto, co się świeci, nie każdy zawód daje kokosy, albo do tego, czym się zajmujecie, nie mówię, że wszyscy, ale czasem ten wniosek też się pojawi, nie jesteście jednak predestynowane. Pamiętam takiego znajomego, który zawsze chciał być sportowcem, to było jego wielkie marzenie i my wiemy, że sportowcy potrafią zarobić pieniądze, tylko że no nie miał tego talentu, genetyki i pchał się tam na siłę. Muszę przyznać, zdobył wielki szacunek, bo praca niby bije na głowę talent, ale i tak ci, co jednak mieli i talent, i dyscyplinę, znacznie od niego odbiegali. Pewnego dnia w końcu zrezygnował i zajął się czymś zupełnie innym, no i tam naprawdę narobił szumu. Szukajcie swojej drogi w życiu, a już na pewno wtedy, kiedy ta siódemka monet ostrzega przed oczekiwaniem na pieniądze, które przychodzą nieregularnie lub w zbyt małej ilości. Jeśli mi teraz ktoś powie, że jego praca ma sens, bo są perspektywy i ludzie w tym zarabiają, jeszcze raz mówię, aby każdy zrozumiał. To prawda, ale nie każdy w danej branży dokładnie tyle samo kasy przytuli. Zrozumcie to, jak chcecie. Czuję też, że to, co wy robicie, to wy lubicie robić i się z tym czujecie dobrze. To ważny aspekt pracy. Musimy mieć do tego jakieś zainteresowanie, żeby kontynuować. Ale niestety, tak jak mówiłem wcześniej, równowaga potrzebna pomiędzy zyskiem a wkładaną energią. I to też, myślę, będzie jakaś karma na czerwiec, by sobie jeszcze raz wszystko przeanalizować, a nawet przeliczyć. Zdrowie. Gwiazda. Zainteresujecie się tym bardziej i zapewne, kiedy dopadnie zmęczenie po dużej ilości obowiązków, pomyślicie nad powrotem do starych rutyn. Dłuższy sen, regularny odpoczynek, powrót do określonej diety, ćwiczeń.
To wam pomoże. Gwiazda pokazuje intuicyjne rozpoznanie najlepszej terapii lub sposobu, by o siebie dbać. Jeżeli spojrzycie w lustro i stwierdzicie, to już nie jest to, co było kiedyś, to się za siebie weźmiecie, efekty będą szybkie. Widzę też, że poprawi się ciśnienie, parę osób zacznie trenować i widzę także powrót do pewnych miejsc fizycznie, gdzie można o lepszą formę zadbać. I tutaj albo to jest siłownia, albo jakiś gabinet zabiegowy, to się wam bardzo przyda i szybko odzyskacie to, co ewentualnie stracone. Karma. Rycerz denarów. Po pierwsze, stabilizowanie swojego życia, dbanie o bezpieczeństwo, o regularne zarobki, o dobre kontakty w urzędach, a także wszystko, co jest na piśmie, żeby mieć uregulowane, mieć tak jakby poświadczone i żeby nikt was nie oszukał. Nie żebym to widział, ale poczujecie się bardziej komfortowo psychicznie, jeżeli w tym, czym się zajmujecie, poleci więcej papierów. Karty radzą, aby skupić się na tych sprawach kariery i finansów i też nie odpuszczać pod pozorem jakiejś krótkotrwałej rozrywki albo innych rzeczy, co odciągają. Uważajcie na kochanków, szczególnie tych z przeszłości, ludzi, którzy mogą być w życiu ciekawym urozmaiceniem, ale tak naprawdę teraz to będą jak piąte koło uwozu. I skoro mowa o przeszłości, część osób spod znaku wagi, tych, które miały takiego kochanka, cokolwiek, jakkolwiek to oznacza, trzeba to przepracować, przełknąć, zostawić, pogodzić się z faktem, że po prostu to była pomyłka. No i tyle w kontekście karmy. Nic więcej tutaj nie widzę. Ewentualnie dla kogoś karmą mógłby być byk, ale co to do końca oznacza, pojęcia nie mam. Jeżeli chodzi o radę, to nie mogło być lepiej sprawiedliwość. Bądźcie w swojej energii. Analizujcie, oceniajcie uczciwie, podejmujcie po przemyśleniach decyzje. Równoważcie wszystko w życiu, bądźcie także świadome typowej, chciałbym powiedzieć, świeckiej karmy, no bo to, co się zrobi, to potem jakieś ma konsekwencje. Jeśli są one dobre, warto kontynuować. Jeżeli są złe, wręcz przeciwnie. Dla wielu sprawiedliwość będzie także powiązana z tarotem. Tutaj niby na dwoje babka wróżyła, jedni do tego mają rękę, drudzy nie. Ale najczęściej ci, co unikają kart, to właśnie są przez nie powoływani, a ci, którzy kreują się na takich, co potrafią, no to właśnie nie umieją nic.
Ja też chciałbym powiedzieć, że w kwestii tarota, jeśli ktokolwiek się tym zajmuje, to ta karta tak jakby sugeruje mi, że nie będzie to kwestia zawodowa, raczej dla siebie, dla przewodnictwa, może dla swojego hobby, no jakoś tam ten tarot mógłby się pojawić. Mam jeszcze taką radę, żeby nic przedwcześnie nie kończyć, szczególnie w pracy, jak mówiłem, jeżeli wy nie będziecie absolutnie pewne, że trzeba. To a propos tego psychicznego komfortu. Gdybym mówił inaczej i cisnął strasznie, to ktoś mógłby pracę swoją zostawić, a potem żałować, no bo co by było gdyby. Tym bardziej trzeba znać swoją grę, żeby wiedzieć, czy opłaca się dalej grać. Ostrzeżenie to jest piątka buław. To jest konflikt wewnętrzny. Konflikt dotyczący pasji, dotyczący tego, ile zarabiamy pieniędzy, jakieś takie sprawy związane z odzyskiwaniem włożonej w coś energii i oczywiście może to być też związane z pracą, ale może też być związane z relacjami partnerskimi, w które często z braku laku ktoś mógł się angażować. Piątka buław to też jest frustracja. Uważajcie na to. Być może to, w co wkładacie swoje siły, się nie zwraca. No i w efekcie, ponieważ emocje, to znaczy potrzeby emocjonalne są niespełnione, no to rodzi się jakiś gniew i złość i to właśnie dokładnie co ta karta pokazuje. U niektórych też zazdrość, ale chyba rzadko i to dotyczy tylko jeśli komuś konkretnemu zazdrościcie efektów pracy, których nie macie, albo też na zasadzie odwrotnego odczytu ktoś zazdrości wam. Co was zaskoczy, to jest na szczęście słońce. Słońce to dobry nastrój. Widzę także zaprzestanie jakiejś walki, może takiej walki ze sobą. Wpadniecie na pomysł dotyczący pracy i rozwoju w tym miesiącu i ten pomysł będzie czymś innym niż to, co teraz robicie. Wy będziecie wiedzieć, przeczuwać, że to jest dobre. Może nawet sprawdzicie sobie tarotem. Ale jeszcze tego nie zaczniecie realizować, dopóki się właśnie nie upewnicie, że to, co teraz jest robione, to się nie nada dalej. I moim zdaniem ten pomysł należy pielęgnować. Innymi słowy, zaskoczy was ciekawa koncepcja na siebie w przyszłości i to najbardziej pod kątem zawodowym.
Co wam się uda, to jest dziewiątka kielichów. Dbanie o siebie, relax, zadowolenie, przyjemne życie, praca z przyjemnością, drobne sukcesy w obrębie tego najbliższego środowiska. Dla wielu mile spędzony ze znajomymi weekend, własne mieszkanie albo chociażby wynajęte takie, jakiego chcecie, przedłużenie kontraktu w firmie, no po prostu karta bezpieczeństwa. Nic wam nie zagrozi i to będzie wielki sukces. To, co natomiast wam może nie wyjść, to jest moc i karta mówi o gorących romansach, na które gdzieś tam ochota być może, ale niestety nic się w tej kwestii nie zmieni. Uważajcie także na lwa i skorpiona, z tymi znakami nie będzie po drodze, ale nie oznacza też, że wielki konflikt czeka, po prostu jakoś tak nie leżą, natomiast moc sama w sobie kartą złą nie jest i takich większych porażek w tym miesiącu raczej nie będzie. No i to tyle. Całkiem nieźle. Czekam na opinie, lajki, zgłoszenia, jak kto potrzebuje. Przypominam też, żebyście sprawdzali te kosmogramy. One nie tylko biją rekordy popularności u mnie, ale również w ogóle teraz to zainteresowanie astrologią się zwiększa. Jak mówiłem na początku filmu, wagom przyda się szczególnie, bo w ten sposób wyznaczą sobie najlepszą ścieżkę pracy i troszkę się lepiej poznają. Namiary dla wszystkich, co są zainteresowani, wyświetlam na ekranie i życzę udanego miesiąca.